Yo, yo, yo! Zaś debiut w reprezentacji! Siemanko, siemanko, dobra. Co? No Polański wdupcył brama. Nie przypominam sobie, żeby tylko on. Dziwne. Z Austrią, a stroje mamy różne chyba. No dobra, najwyżej będzie mi się waliło w oczach. Już.
Superb shift.
Jest! To zawodników sztuczkami, pięknie!
What a player. In a 1-2 that
O, teraz będę jak Cristiano Ronaldo! Dawaj bal, bo mi już ten skill, nie? Czuję ten skill. Ja mam tego skilla, chłopcy, papa. I Jezus, nie umie jeszcze tak. I ja umiem, o!
To keep possession against the challenge.
Dobra, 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 dobra.
That is very experienced.
Dobra, jest stara Chris, nie, chłopcy? Wiecie, jak jest.
The end of it. Ah, it's a great diving save.
No, to teraz tak będę właził w pole karne jak w masełko.
They're passing it well here.
Wciepuj, wciepuj, wciepuj. Strzelał! O, trzy gol!
Well, that's terrific play for the goal.
They've got too many players with vision out there for the opposition. You can see the goal scorer where he's heading.
Ja pierdolę!
He trusted him. With such accuracy, you can hardly miss.
This is fucking, this is fucking, this is fucking awesome.
Well, the goal that opened the scoring here, 1-0.
O, jakieś zamieszanie wiksy.
Very nearly.
O Jezus. Piłka jakimś cudem pod nogami Austriaków. Jeszcze, jeszcze. No, no stary. Interwencja. No naprawdę nieziemsko.
Blaszczykowski, he's through.
Spalony, no pewnie. Stary, bo jak ty się opierdalasz 3 dni, żeby mi podać.
They're through. They're not because the flag has gone up.
So he and he was involved throughout the 90 minutes, and it was an excellent all-round performance.
Po mojej wspaniałej bramce wygrywamy z Austrią 1-0. Wow, jaki świetny mecz! O, chyba, o, te 5 gwiazdek sztuczek chyba spowodowało, że eksplozja talentu moja wybuchła. Dobra, teraz Włocha. Nie, no ten Lewandowski zawsze musi grać z takimi koksami, nie? Siulu, proszę cię. Lewandowski. Strzel coś do Polski i... O, ciul, proszę cię, proszę cię. Jak ja by grał, to by my to wygrali. A tak to będzie ciężko, żeby się zakwalifikować, bo on musi grać z najcięższymi rywalami. Na symulacji nie dadzą, nie dadzą.
Who's winning who in Serie A? In third place, Genoa face a trip to third place.
Teraz co to jest? Atalanta. No nie, no nie, na prawy napastnik, proszę cię, chłopie ty. To jest udręka, ta pozycja. Moja noga prawa to jest lepsza, to pójdziemy sobie troszkę z dołu. Czekaj, czekaj. Chłopie, proszę cię, doż mi longshota zrobić. Nie, nie do. Fuck damn it. Czekaj, jeszcze tu stanę i poczekam. O, dobra, teraz, teraz. No chłopie, dowej to!
Right at him, but he's kept it out.
Co ty godosz?
Yeah, I mean, it was a good opportunity, but I think he snapped
Prawie to wpadło. Czekaj, jeszcze raz. Muszę to przeanalizować, bo trzeba coś z takiego dystansu wdupcyć. Czekaj. Ja, milimetry.
Ha! No co to jest? To specjalnie tak obok leci, nie? No przeanalizujmy to. O, ładna kamera. No ja pizgam, ty. A co ja robię? No niech to wleci kiedyś. Ja będę próbował tak długo, aż mi wpadnie z tego 27 metra.
Now they're passing the ball right in the goal.
Pięknie. To jest coś.
What a hit!
No ale ten bramkarz to jest koks.
Wonderful reach.
<laughs> Pięknie, pięknie, wpadło, wpadło.
He's got to it. What a chance now. Could it be?
Pięknie.
Yes, he has done it. They have taken the lead.
Bawił się w pierwszej połowie w longshoty, potem stwierdził, że no fajnie byłoby wygrać mecz, nie?
Virtually theirs.
No i dopiero w 89 minucie wpadło.
A goal. It could be a winning goal.
<laughs> Ej, ja pizgam.
It could be a winning goal.
Yeah, that must be it for them.
Ale jest, to się liczy 1-0. Ja już się czuję swobodnie, ja już jest taki prawdziwy killer.
Keep on going till the last minute, and you might just get your reward, and they have here.
Znowu 1-0. Znowu moja bramka. No przez te longshoty taki procent uderzeń celnych na bramkę. No spróbujemy jeszcze w następnym...
Siena 2, Sampdoria.
O, jeszcze z Bolonią to jest chyba.
So what do those results mean to the league table?
Bologna.
At the top of the table remain Catania with 19 points.
Bolonia chyba się czyta. I z nimi też sobie spróbujemy. O, tu już mi się podoba.
In third, Chievo Verona with 16 points.
O, asyst, dobra. Ja do Gabbiadiniego nie lubię, a to ja mu nie będę asystował.
In fourth, Genoa with 15 points. In fifth, Juventus with 15 points.
Ja oczywiście byłem zachwycony z mojego 15 debiutu w reprezentacji.
In sixth, Inter with 13 points.
To jest coś przyjemnego. Fajne, <laughs> Paskowicze będą grali.
In seventh, Sampdoria with 13 points.
Dobra, co tutaj jest? O, Falcao jeszcze w Atletico, chłopie ty.
In eighth, AC Milan with 10 points.
Dobra, o, na tej, o, to jest pozycja, którą lubię.
Bottom of the table, Bologna with 4 points.
Sebastian Giovinco.
Pa, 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 jakie zamieszanie. Ciekawe, co zrobią, nie będę nic im kozą robić, nie?
Good pass.
Czy mi podadzą? Czy sami to wykończą?
Great, he shoots.
O, tak wygląda akcja, gdy sami grają.
A little bit of easy work for the goalkeeper this time.
A zaraz przedstawię wam akcję, gdy grają na mnie. Albo do mnie.
Good ball. Working hard to keep possession.
Właśnie tak.
It could be in a goal. Takes the shot off. Well, that is the goal. And the first maybe of many here in this match.
Bitches? 1-0. Tak się gra na Ronniego. Oni sami by nic nigdy nie wygrali, bo to jest komputer.
Realised he got the opportunity and he took it full advantage.
Oni mają tak...
For a team, isn't it, when you can have somebody hanging up the other end and gets to make use of that counter-attack.
Oni są takie tępe, że to jest niemożliwe. Ale co poradzić, nie? To jest tylko komp.
It looks as though this might be a goal this game.
Sztuczna inteligencja.
You get that feeling sometimes.
To nie można wymagać zbyt wiele. No ale bez przesady.
Do have a feeling as well, Martin. This
Keeping the defenders on their toes here.
No i tak grają przewidywalnie.
They've got to try and stop this attack.
Dowiem na to skrzydło, bo... Albo do mnie.
He's found his teammate, and he goes for goal. Well, he's missed it, Alan.
Chuj ci w dupę.
I mean, it was a good opportunity.
Dobre pokrycie wiąże się z szybkim zdobyciem piłki od przeciwnika i akcją i bramą.
Here's Chiellini.
Ale lepsze jest podawanie po własnym polu karnym. To jest zdecydowanie polecana taktyka.
That's a another wonderful display of skill. And victory today goes to Juventus.
Ha, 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 zaś 1-0 i kto? Zaś gol.
And that is a win cherished today.
<laughs> Ale teraz już nie był taki dobry mecz.
Almost definitely, although they made one or two mistakes at the back.
Ocena tylko 6,6. Ho, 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 ho. No cóż, zaś 1-0, go.
And it's time for the results now from...
Niech coś więcej wpadło.
3, Valencia 0.
Dobra, z Bolonią to trochę spróbujemy sobie zaś nie na tej pozycji, ale spróbujemy sobie z nimi coś z dystansu wdupić, ale najpierw trzeba zdobyć brama.
Olympique de Marseille 2, Standard Liège 1. Real Madrid 1, Paris Saint-Germain.
Nie? I teraz co zrobić, nie? Oddać do mnie.
Keeps it going.
Możesz tam do góry i to w dół na ta pusto. Dzięki, dzięki, przynajmniej mam asysta, nie? Trzeba też asystować w tym klubie.
Well, they were patient in their
Ja bym chciał, to bym to kończył sam, nie? Ale go do Gabbiadini jest smutny, że tak ostatnio bramek nie wdupio.
Yeah, they just moved the ball across and they found the opening.
No to dołu mu się lutnąć.
They found the outlet, didn't they?
Wpierdzielił.
And did he take his chance?
Dzięki. Nie musisz dziękować, Gabbiadini.
Coach's goal.
Ale ty i tak mnie nigdy nie podasz.
To be in the position to take it, didn't you?
Więc o tam, mnie to loto.
His instinct took him there.
Teraz tak? Dobrze się nabrać. I teraz golasso. Dobitki golasso. Go, go, golasso. Nie ma bramki z golasso.
He's gone for goal.
Te!
Teed up beautifully.
Gabbiadini! No nigdy nie będziesz.
Well, it was begging to be hit, wasn't it?
Nigdy.
All spotted.
A, zaś blisko. O, go, ty się piękny chłopie, nie?
Great chance.
I 1-1. Siu, ale coś zmarnował.
Well, he's put his head down onto the boot, and that is a really brave stop.
Jezu, trzeba było ukarać tego debila w bramce.
Off the pitch.
Wow, kto mu bala? Ajo, czekaj, to się spróbuję longshota.
52 minutes played, 2-0.
Thanks, Alan.
Czekaj, najpierw tego trzeba będzie zażartować z nim. Longshot.
Got in the way. Great
Odbiła się. Słupek. Ciul.
the situation.
A i ręka tam była, no ja pierdzioszka. Teraz, teraz, teraz! Jak to tak skręciło na krótki słupek? Ja chcę na długi, chłopie. Ale zaś obok, zawsze. Zawsze i wszędzie. Piłka obok bramki przy będzie.
2-1.
Thank you very much, Alan.
Jest! Noż obronił to, a idź pan. Jakby to wleciało obok, to by... A.
They're a goal up.
Teraz, teraz, teraz.
He hasn't dealt with the danger totally.
Tak, pewnie. Ale laks.
Here.
Ha, 1-0, moja asysta na pustą. Zaliczyło mi asysta, ale rzeczywiście dzięki 9,5 ocena, lol, za co?
All credit to everyone involved here. Game could have been
Próbowałem zrobić longshota, no nie wiem, nie wychodzi. Może wy macie jakiś sposób, żeby w karierze wdupić takiego longshota?
Siena 0.
Jeśli tak, to piszcie mi w komentarzu.
Sampdoria 2, Parma 2.
Ja nie mam pojęcia, wiem tylko, że musi być bomba, power, mocnie.
Let's take a look at what those results mean to the league table. At the top of the table remain Catania with 19 points.
Power! Pyk! Może dlatego, że nie jestem murzynem, tylko takim mulatem, to mi to nie wchodzi.
In third, Inter with 19 points.
No cóż, to napiszcie mi w komentarzu, może wy wiecie, żeby taka bramka w karierze, w trybie offline wpadła.
In fourth, Chievo Verona with 19 points. In fifth, Genoa with 18 points.
Bo w fucie to nie mówię, nie? W fucie to zawsze wpada takie coś.
In sixth, Juventus with 18 points.
Ale żeby tu takie coś wpadło, bo trzeba wdupić brama z 27 metrów powyżej, więc mam nadzieję, że wam się podobało.
In seventh, AC Milan with 16 points. In eighth, Lazio with 16 points.
Napiszcie mi to w komentarzu, jeśli wiecie, jak to zrobić, żeby to zdobyć taką bramkę.
Bottom of the table, Bologna with 4 points. And moving up the table, second bottom, Siena with 6 points.
Ja się z wami żegnam, pozdrawiam was, miłego dnia, cześć.
Third bottom, Roma.